Siemka moi kochani, dzisiaj wam pokażę moje dwa Bakugan, które zdobyłem przez urodziny. Więc mam takiego jak, kurde mać, się rozpiąłem. No drugi raz się rozpiąłem. Dobra, pierwsze to albo Bakugan najpierw. Bakugan jest taki. Poznajcie go, bo ja go poznaję. Tutaj mi się kurde rozwaliło. Ale jest nim Cyber Helios. No, karty wam nie pokażę, bo zgubiłem je. Wziąłem od innych. Dobra, to on tak wygląda. Tu szybko go można zdobyć. Jak ja się patrzę na Allegro albo na czymś. O, to on tak wygląda. A jeszcze jeden. Jeden, a nim jest jaki? Jaki, bo ja go poznaję. Metal Fencer. Metal Fencer ma Ventusa i Darkusa razem plus Pyrus i się oni mogą łączyć. A jak się łączą, to tak wygląda. Trzeba tutaj i tutaj przypiąć i mamy gotowego Bakugana. No to tyle, co chciałem wam pokazać. Też ma 620G. Tylko tyle, a jak się go składa, to Metal Fencer łatwo. Tak, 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 tak. Tak, no jest złożony. A z Heliosa to jest trudniej, bo trzeba tutaj tak dopiąć. Tak, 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 tak. Gotowe. No i kart wam nie pokażę, tylko tak, żeby się działo. I tak. To komentujcie, subskrybujcie. I tyle, co tam róbcie. Cześć, pa.